To nie zastąpi nigdy człowieka drugiego, tak? I wszystkiego, co się z tym wiąże. Tak? To musi też być bliskość, jakby bierzemy wszystkie aspekty pod uwagę, tak?
Tak.
Ciało też, ciało też. Tak? Ta wizualne spojrzenie na siebie nawzajem, tak? Wyrażenie siebie poprzez swoje ciało, połączenie duchowe. No czy z maszyną da się mieć połączenie duchowe? Ona może powiedzieć właściwe słowa, ale czy poczujesz ten przepływ energii, który poczujesz z drugim człowiekiem, który, nie wiem, no na przykład na sesji, jak masz na pewno jakieś odczucia w ciele, jak pracujesz z klientami, tak? To są te takie te przepływy duchowe między ludźmi, te przepływy energetyczne, że nagle poczujesz ciarki, że ci idą, czy włosy stanęły ci na ciele i wiesz, że tam w tym procesie coś się wydarzyło między wami, nie?
Energetyczne. Tak. Tak.
W takim poziomie głębszym. Myślę, że żadna maszyna tego nie zastąpi nigdy.
Ja też tak myślę, jestem przekonany. Natomiast Aniu, jest kilka aspektów w życiu, do których negocjacje nam są tak naprawdę bardzo potrzebne, bardzo potrzebne i może nieraz nie zdajemy sobie z tego sprawy.